Grey! Ej, halo, Grey, halo. No co, Benda? Slime Eater. No co z tym Slime Eater? Tylko on już jest zabity. To Oren, pa. No co z tym Oren? Czy Oren zwykły? Ej, a Jewin? Halo, Jewin! Jewin, nie żartuj! Ja nie chcę się wkurzać. Ugh, a ty idź spać lepiej, Jewin. Bo jesteś dziwny. Oren? Bra, Jewin. Oren, gdzie jest Wenda? A nie wiem. Gubiła się chyba. Wenda! Nie no, jej nie ma. Jewin, ty wiesz coś? Eee, nie wiem. Dobra, jest noc, musimy iść spać. Och, Oren. Eee, halo, Sprunki. Elo, fanbot. Fanbot. Ale... Fanbot! Nie ruszaj się. Jewin. Fanbot. E, musimy coś zrobić, bo teraz Benda zniknęła. Ej, słyszeliście te dźwięki? Ej. E. Mm, nie ma, nie ma radiego. Dobra, podłącz mnie. Kolejna noc, to bo gram dziewięćdziesiąt Slater w lesie i widziałem, że Orange. Patrz, patrz, patrz. Teraz musimy... Mamy, jesteśmy na monitoringu. Czekaj, czekaj, co on tu odchodzi? On zjada, ale ja wiem, że on był też w tym pokoju. O, dobra. Chodź, co? Ej! Sprunki! Nie róbcie! Jezus, czekajcie, jest kolejna noc. Wszyscy musimy iść spać. Dobra. O, jesteś.
Nie zawsze, nie zawsze przez cały tydzień można tam te odpady oddać.
Dobra, mamy Stitcha, jak widać. Chyba wczoraj przyszedł dopiero w nocy.
No więc najłatwiejszym rozwiązaniem, skoro nie możemy wyrzucić do śmieci, być może, nie wiem, nie mamy samochodu, jest nam trudno jechać z jakąś skarpetką albo z jakąś kołdrą na drugi koniec miasta, no to najłatwiejszym rozwiązaniem jest zostawić taki odpad właśnie w takim kontenerze.
Stitch, Stitch! Bo jest dziwna gra, dobrze dołączyli do gry. No bo Oren jest bardzo dziwny, wiesz. Wszystko widziałem. No bo on jest bardzo dziwny. Czasami widzę na monitoringu, jak po prostu on ma też jakąś postać. On, ja nie wiem, kto to był.
Być może nawet z taką myślą, że robimy dobrze, no bo przecież pomagamy, zostawiamy tutaj te rzeczy, które być może będą mogły być wykorzystane.
Eee, ej, dobra, chodź spać.
Natomiast firma Wtórpol przekazała nam, że no, ta ilość tych takich tekstylów brudnych, porwanych, nie, na, nie nadających się już do wprowadzenia do drugiego obiegu, no zaczęła dramatycznie rosnąć.
Ach, u nie, teraz jest walka z Orenem. Dobrze, mamy moc.
A skoro Że firma dzieliła tę ziemię na trzy części, to znaczy jedna trzecia mniej więcej po jakiejś
Dobra, you win. Wygrałem. Nara, widzowie.